Hello, hello, hello. Kolejny dzień, kolejne wytwarzanie.
Hello?
E, hmm, dalej nie mamy babki lekarskiej. Ogólnie to jest jeden wielki chuj, bo... No bo co, bida jest, lipa. Nie mamy nic. Mięso mamy akurat. Jedna rzecz, którą posiadamy. Oj. Martusiu, co my mamy zrobić?
Co? W sensie? Nie wiem co, bo tu jest tyle do roboty, że ja nie wiem, powinniśmy nas być z dziesięć osób.
<laughs>
Co najmniej. Idę rąbać drewno, bo zaś kurwa nie ma, nie? W sensie ja potrzebuję... Łopaty nie mają, a nie ma też kłód, niczego nie ma.
Bida jak chuj. Ja w ogóle mam resztę życia, boję się, że zaraz kurwa umrę tutaj.
Ja też mam resztę życia, więc przydałaby się ta mikstura leczenia.
Muszę zebrać... No to jedna jest jakaś chyba, żeby się na razie wyleczyć.
Dwie mamy, więc yy, ja jak wrócę z tymi kłodami, to trzeba się wyleczyć, bo...
Dobra, ja idę zbierać babkę lekarską.
Nie ma przecież teraz, jest zima, co ty?
A no ta. Serio? To tak myślisz działa? Ja
No Natalia tak działa, bo tak jest, na jesień są wszystkie rzeczy, dlatego mówiłam ci, że...
O nie! <laughs> Ej, umarłam z wychłodzenia.
Serio?
No, ale już żyję. Serio, umarłam z wychłodzenia, no. No to Mar...
Dlatego ci mówiłam, że na razie ta zielarnia jest bez sensu, bo...
No, ale myślałam, że mamy już coś, wiesz? Dobra, ale to idę pozbierać, może coś będzie jednak w lesie. Ja nie mówię, że nie wiadomo co, ale może cokolwiek, a jak nie, to zetnę trochę w ogóle drewna.
N- Nie ma nic, niczego nie ma, w zimę nie ma niczego, Natalia, i nie ma nic, jestem przecież w lesie i nie ma niczego.
Mhm. To co mamy teraz uczynić? To, gę to gęsiarnię zro...
No nic, zapłacimy po prostu podatek za, za to.
To gęsiarnię może zrobimy już później. A nie możemy już iść spać? Która jest godzina?
Przecież jest kurwa, ja zaraz też chyba umrę, bo mam mało.
Siedemnasta, siedemnasta. Może zaraz będzie spanie, o.
Ale po co mamy iść spać, jak tracimy wtedy dzień? Rób tą gęsiarnię.
Ale to podatek od tego zapłacimy, to jest bez sensu. Jak tam nikt nie będzie i tam nie mamy gęsi jeszcze. Wiesz?
No w sumie racja.
No, o to mi chodzi. Więc idę ściąć może trochę chociaż kłód, co? Za ten czas. Mamy godzinę, zanim możemy coś zrobić.
Mhm.
O, tu ktoś ma jakiegoś bobasa takiego, co już się tak śmieje. No witam.
How is life treating you?
Ty kłoda została na drzewie innym, nie?
Good luck.
O nie, umrę.
<sighs> I'm so glad I settled
No ja
Serio.
down here.
rozumiem, przed chwilą też umarłam.
Z wychłodzenia umrę.
Bidulka.
Umarłam. Dobra, idę po tą miksturę leczenia, jak ją zrobiłaś.
Gdzie ona jest?
Znaczy, y, jest schowana chyba, czekaj, ja jej nie mam chyba u siebie. Daj. A nie, nie bierz mikstury leczenia, bo już idziemy spać. Serio. To nie ma sensu jej zużywać teraz.
Tak? No masz rację w sumie. Ale to co, jeszcze idę trochę porąbać, nie?
Aha, nie ma opału. Kurwa. Suń dupę. Wychodź ze stanowiska Bodgara. O nie, nie mamy kłody, nie mamy niczego. Masz jakąś kłodę?
Ja mam trochę, ja mam kłody, no.
To chodź, to przyjdź tu i przerobię to na opał, żeby nie zamarzli nam teraz chociaż.
Dobrze, że kurwa się zima kończy.
No.
Ale jesteśmy nieprzygotowane w ogóle na zimę. Mówiłam. Trzeba chyba jeszcze jedną drewutnię serio zrobić.
No. Hmm. No chyba. Chyba trzeba, chyba trzeba.
Dobra, ja stworzę im tutaj drewno.
Tak? Robisz im to?
Mhm.
Ale żona moja robi tutaj, patrzcie.
Mhm.
Piękna, piękna.
Mogę zrobić osiem drew... Tylko osiem?
Opału?
No.
Mało.
No nie, osiem w sensie, że razy cztery zrobi. Dobra.
No, no to wystarczy im na razie.
Więc Natalia, serio nie opłaca się kupować.
Mhm.
Bo to jest chwila zrobić to samemu. Wtedy co kupiłaś.
No dobrze, dobrze. Wiesz co? Musimy tak, kupić, robić drewniane miski, żeby oni mogli robić sobie jajecznicę.
Mhm.
Bo mamy w chuj jajka, wiesz?
O Boże, Boże.
I mamy w ogóle w chuj y, rzeczy typu śliwki i tak dalej. I trzeba na razie to sprzedawać, bo nic na razie z tym nie zrobimy, wiesz?
Dobra.
Także na razie chuja z tym zadziałamy. Wiesz?
Mm, zaraz znowu umrę.
Smażę. No ja smażę mięso za ten czas i idziemy spać już po tej pierdolonej zimie, bo jest masakra, nie? Serio, tragedia. Ale musimy, kurwa, tych mikstur odpierdolić. Strasznie dużo.
Natalia?
Mhm.
Bo misek nie ma.
Hmm?
Oni nie mogą tego, bo nie ma misek.
Czego nie mogą jeść? Nie, nie, przerywa cię, przerywa cię.
Robić. Aha. Y, oni nie mogą robić zupy, bo nie ma misek, nie?
Ale ja to powiedziałam przed chwilą.
No ale mówię, że... A to oni zużywają te miski, czy one potem wracają te miski?
Nie, one później wracają, chyba, tak mi się wydaje.
Idziesz spać?
No.
Gotowy do spania.
Dawaj, bo trzeba iść od razu po zadania nowe.
O Boże, o Boże, Boże, Boże. Tak, od razu po zadania nowe, a ja idę od razu zbierać rzeczy. Babkę i wszystko, wiesz?
Dobra. A teraz może można y, coś zbierać na wiosnę, może coś będzie.
O, czekaj, mamy dwa... O, nowe dzieciaczki się urodziły. I nowe małżeństwo jedno. Bardzo ładnie.
No.
Ładnie, ładnie. Dobra. Świetnie. Nie zrobiłyśmy jednego zadania na życie. Musimy zapłacić podatki. Wiesz, ile mamy?
Ile?
Yy, masz tyle pieniędzy?
Ile? Wiesz, ile mamy?
Czekaj, mogę...
Masz tyle pieniędzy? Natalia.
Daj, no. <laughs> Zapłać tysiąc osiemset piętnaście. Masz tylko tyle?
Mam. Mam.
Dobra, to idź zapłać podatki i odbierz zadania, a ja idę zebrać...
Ej, to może sprzedam te jedzenie też przy okazji.
Nie, nie, już nie, nie. Wiesz? Już nie, nie, bo my mamy już sprzed...
Nie, nie, nie.
No nie, bo mamy już sprzedane wszystko. Serio, już wszystko, co mogliśmy, jest sprzedane.
Aha, no dobra.
Już tego nie sprzedaję, to trzeba przerobić, żeby nasi mieli co jeść.
No dobra. To trzeba zrobić... To co robimy w końcu? Idę po zadania, zobaczymy, co robimy.
Idziesz zadania, idziesz zapłacić podatki, pogadaj z tym drewanem, bądź dla niego miła, bo podatki później musi nam obniżyć i nadać ten wiosce nazwę.
Mhm. Z Drewanem? Nie.
Nie, nie z drewanem, jak on się nazywa, czekaj.
Z tym takim cieciem nie, niefajnym.
Tym właścicielem wioski. Właścicielem wioski tamtej, Piastowi.
No.
Ja zbieram jagody przy okazji. O nie, nie dojrzała jagoda. <gasps> Źle zrobiłam. Not good, not good. Dobra, idę szukać tego. Eee, Babki, mniszka lekarskiego, cykorii, chuj wie co jeszcze.
Edgar to jest ten.
No chyba tak, nie wiem. Jakiś tam Czesiek jeden jest.
Nie wiem.
Tego, co podatki mu płacisz.
Aha, nie. Król ma trzydzieści siedem lat.
To weź... No nie, to nie jest on, to jest inny ziomal. To jest ten ziomal, co mu mamy dostarczyć później te mikstury. To jest wysłannik króla jakiś tam, wiesz?
Mhm. Mhm. Ty zobacz, bo jakieś narzędzi im tam brakowało. Kurwa, łopatę miałam zrobić. Wiesz?
Dobra, już im dam, tylko zbiorę tą babkę tutaj w pobliżu. Także daj mi chwilę.
Dobra, i to zobaczycie, nie mają tych kurwa narzędzi. O, ludzie już uśmiechnięci, wiosna, pięknie tutaj w tej naszej wiosce, ludzie, pięknie. Co potrzebują te nasze ciecie? No nie, mamy dziurę tutaj w budynku. Nie ocieplenie, naprawianie. O Boże, ale rozpierdulca się tu zrobiła. Ma- Marta, słomy trzeba.
No.
Jak będziesz wracać, to weź zabierz słomy, dobra? Bo się rozwalił nam magazyn trochę. I dlatego jest...
Ale jest tam chyba słomy w tym, w tym.
No nie ma już właśnie za dużo. Trzy jeszcze potrzebuję, no, żeby to naprawić.
Nie? Aha, dobra, to wezmę po drodze.
I jeszcze więcej, bo tutaj ludziom się psuje dach w domu. Więcej, także więcej potrzebuję, bo jest do naprawy trochę.
O Boże, Boże. Małe ko-, trzy, trzy małe kosze wiklinowe mamy.
Mm, już ci powiem.
Trzy wiadra, potrzebujemy tak, trzy wiadra i trzy kosze wiklinowe, ale w ogóle ba-, mało z tego jest, ale dobra. I dziki trzeba znowu polować. I tyle.
Okej. I tyle.
Ej.
<laughs> E, dobra, oni nie mają opału i dlatego są smutni, wiesz?
No.
I mają rozjebany dom i dlatego o to tu chodzi.
A, Boże. No dobra, a co z tym opałem?
No, będzie trzeba robić, no co ja ci poradzę.
Dobra, zetnę trochę drzewa przy okazji, przyniosę tą słomę.
Przynieś słomę, napraw im domy jak możesz, te co są porozwalane.
Ludzie złoci.
E, a ja idę robić te mikstury już powoli. Okej?
Mhm.
Natychmiastowego leczenia zaczynam dwadzieścia osiem. Czekaj, ile mamy wiadra? Stop, nie chciałam tego robić. E, mniszka lekarskiego nie mam.
Ale patrz, oni teraz, y, ten opał się zniwelował, tylko jedenaście tam brakuje im, nie?
Mhm. Kurwa, mniszka lekarskiego nie mam.
No ale bo nie, nie zbierałyśmy tego.
Co za gówno. Ale zebrałam to przy...
Ja teraz zaczęłam na jesień.
Ja też teraz zbierałam przed chwilą, wiesz?
Tak?
No, dobra, potrzebujemy w chuj mniszka lekarskiego, w chuj babki lekarskiej, wiesz?
Dobra.
O, Boże, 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 Boże.
A ile tej słomy potrzeba?
E...
Dużo? Na naprawę? Dużo pewnie, nie?
Oset, cykorię... Że co?
Dużo tej słomy potrzeba pewnie na naprawę, nie?
Wiesz co, nie jakoś tragicznie. Tam właśnie bez tragedii było.
Mhm. sto siedemdziesiąt pięć mi starczy?
Myślę, że si.
Dobra, idę łupać drewno.
Kuro, oddawaj jedzenie. Ale problem jest taki, że zaraz trzeba będzie Marta paszę dla zwierząt ogarnąć. Wiesz?
Nie.
No, bo nie mają. No kurwa, już świnie nie mają w ogóle. Wiesz?
Mhm.
No niestety.
To, a jak zrobić, żeby się zająć tym, żeby była pasza?
No nie mamy tylu rzeczy posadzonych. To jest niemożliwe, żeby tyle mieć wszystkiego, wiesz? I też nawozu nie mają. Kurwa.
No a świnie nie mają?
No nie mają.
Nawozu? Nawozu? W sensie... Od świni weź może.
Nie mają. Wiesz?
Ach, kurwa. Same problemy. Nie mają opału, niczego nie mają.
No niestety, tak to jest.
Coś kurwa nie ma kamieni, nie?
Zawsze to samo. Dobra. Jedna cześka nam pracuje tutaj. Wiesz? W tej.
Mhm.
Brak narzędzi w chacie wydobywczej. Idę wytworzyć parę narzędzi, wiesz, bo...
No łopatę mówiłam, nie?
Ale przed chwilą mieli, wiesz?
A chyba do łopaty. Tak?
Mhm. O Boże, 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 ale ciężkie tutaj życie.
O, nie, no tutaj tyle roboty jest, że ja nie wiem, czy my pójdziemy spać.
W ogóle zero odpoczynku. No, masakrancja. Czego nie masz? Nie masz też opału, tak? I nie masz łopaty, nie masz. Dobrze, już robię łopatę. Co ja potrzebuję do łopaty? Kurwa, nie mam kłody. No nie wytrzymam. Nie wytrzymam, kurwa, tutaj. I can't, nie. Możemy drewutnie dwa. Czymkolwiek jest.
O, no to zróbmy ją. To pewnie by więcej można tam ludzi dać czy coś.
Pewnie jakaś lepsza będzie, no. Pewnie ja.
Ja mi się wydaje, że możemy wziąć więcej ludzi w ogóle już. Tylko byśmy musiał jakiś dom postawić.
No, no właśnie, problem jest taki, że ciężko to idzie, wiesz, teraz.
No wiem, że idzie gorzej. Ale mi się wydaje, że mogłybyśmy postawić już jakiś dom.
A ty przyniosłaś może tą słomę tutaj, bo oni przez to cały czas im spada ten, wiesz?
Aha, no już idę.
Jakbyś mogła, to przyjść pomóc mi.
Nie przyniosłam, bo kłody brałam, wiesz?
Okej. Dobra, już robię łopatę i jemu tu wsa.
No ale lecę już z powrotem.
No, bo chodzi o to, że jak im tego nie robimy od razu, to później chujnia jest.
Mhm. Dobra.
Ach, co ja robię? Zarządzanie. Mm, co się dzieje? Ci mają rozjebany dom. Tu nie ma w ogóle opału znowu. W studni nikt nie pracuje. Brak pracownika jest w tej jednej studni.
Ale to możemy ją zlikwidować, bo nie potrzebujemy aż tyle wody na razie. I płacimy podatki za nią.
Mm. No dobra, no to możemy wyjebać tą studnię na razie. Opał potrzebujemy i naprawić dom. I wszystko inne jest chyba ok, wiesz? Póki co, no i nie ma jedzenia. Świnie nie mają jedzenia. Idę kupić żarcie, bo dla nich. Wiesz?
Dobra. Biorę tą jedną laleczkę może, co?
Weź, niech będzie i niech coś robi.
Ona ma dwadzieścia lat. Może być?
Może być, będzie git dla niego. Niech będzie. Tamta jedna, tam dałam ją do... Yy, tą młodą, bo ona już jest...
Ej, brać kolejnego gościa? Zrobimy mu dom zaraz?
Nie, nie, nie mamy czasu na to, żeby robić znowu kolejny dom. Serio.
Hm.
Ty tylko byś brała ludzi, a później co z nimi mamy kurwa robić? Cały czas, no, no robotajów, cały czas ktoś robotaju.
No nie no, ale potrzebujemy robotajów.
Nie możemy teraz se zajebać, żeby nie wiadomo ile ich było, wiesz?
How is life? Can I interest you in some of my wares?
Ilu. Mm. Czy tu coś masz, co mnie interesuje? Ni chuja. Nic mnie nie interesuje od ciebie.
So long.
Jakiś dzieciaczek.
Komu mam naprawić dom?
Hi, friend. Can I interest you in some of my wares?
Nie wiem, musisz zobaczyć, komu się zepsuł. Nie mam pojęcia. Możemy sprzedać trochę jajek w sumie, wiesz, bo jest za jeden cztery. A my mamy bardzo dużo jajek i wiśni i nic z tym na razie nie zrobimy.
No dobra.
Więc zaraz przyjdę tam i to pójdę posprzedawać. Tylko co ja potrzebuję dla zwierząt rzeczy.
So long.
Gdzie on jest? Ten, co ma jedzenie dla zwierząt.
How can I? Best goods in the realm.
Czy to jesteś ty, ziomal?
People wonder why living in Piastovia is supposed to make you better than anyone else.
Mm-hmm.
Why do they need to question everything? It just does.
Pasza dla zwierząt. Kurwa, nie.
Coś jeszcze potrzebujemy? Paszę dla zwierząt tylko miałam przynieść, nie?
Mhm.
Nic więcej mam nie kupować.
No nie, po co nam?
Dobra. E, jak coś to gęsi tu są tanie.
No mówiłam ci o tym, a powiedzieli, przecież nie mamy do tego ludzi chyba, nie?
No już teraz mamy, możemy tam przydzielić.
Czy mamy?
Bo w ogóle gęsiątko jest za dwadzieścia jeden, wiesz? A dorosłe gęsi są za dziewięćdziesiąt osiem, a one dają więcej jajek. Na razie nawet jakbyśmy miały te jajka sprzedawać, to i tak będzie git, wiesz?
Mhm. To bierzesz dorosłe?
No, dorosłe są tanie też.
No dobra.
Wiesz?
To weź dwa tylko, czy ile?
No, ale musimy zbudować gęsiarnię, tak? Najpierw i dopiero po nią mogę przyjść, po nie.
Musimy.
Bo one teraz nie będą miały gdzie być, nie?
Czekaj, zrobię gąsiarnię od razu.
Tak?
Mhm.
O Jezu, co tam?
Ja, wiesz co, możesz je wziąć, ja mogę je zrobić od razu.
Czekaj, co...
Wiesz?
Tak, to biorę. To biorę tak, dorosłego samca. A nie, bo jeszcze nie mam.
Mhm.
To poczekam tu w mieście, co? Chwilę.
To nie możesz jeszcze wziąć?
Nie.
Bo ja, musi być postawione.
Ta, muszę do, je przypisać do, do miejsca, wiesz?
Aha. Dobra, dobra.
Także ja się tu przejdę po wiosce i tu przy-, wrócę po prostu, wiesz?
Okej.
Bo są za siedemdziesiąt.
Tylko muszę z sześć kamieni.
Tylko czekaj, czy ja mam pieniądze?
Dobra.
Mam sto sześćdziesiąt, to kupię ak-, akurat dwie dorosłe.
Dobra.
Patrzę, co tu mają w tej wiosce, może coś bym im zajebała, na przykład, wiesz, coś nowego może się pojawiło. Hmm, o Boże, Boże.
Dobra, zaraz będzie gęsiarnia.
Dobrze. Tam znowu czegoś nie mają, tak? Nawozu nie mają?
A nie wiem czego nawet.
Zobaczę. Zarządzanie. No, nie ma opału, więc trzeba im przygotować. Gęsiarnia jest w budowie.
O Jezus.
Tu nie ma wszędzie, kurwa, opału. I
A zobacz, czy ta w ogóle pracuje, ta coś w ciąży, czy nie? Pewnie nie pracuje, trzeba kogoś zmienić.
nie wiem, poczekaj, bo ja teraz patrzę coś innego. To mamy...
Bo ona pewnie urodziła teraz i nie pracuje.
Hmm.
Kurwa, nie ma, wiesz czego nie ma? Tak, opału nie ma, nie ma nawozu i nasion maku w ogóle też nie ma.
Hmm.
Opału nie ma, znowu. Opału, opału, opału.
O Jezus, dobra, zaraz zrobię opał.
No, więc w większości nie ma, w większości nie ma opału.
Bo wszyscy nie mają opału, widzę. Dobra.
I nasion maku, ale tam chuj na razie. Pracę wszyscy mają dopisaną, przypisaną jak coś, nie? Na razie. Jak tam ci idzie ta gęsiarnia?
osiemdziesiąt dwa procent mam.
Okej, to ja się tu przejdę, może jeszcze bym coś zajebała, jak tu będzie. O, cykoria, to zbiorę sobie. Potrzebujemy akurat. Może coś tutaj jeszcze bym znalazła. Coś tu jeszcze mamy.
Skończono.
Tak, to idę kupić. Tylko,
Gęsiarnia jest obok kurnika, jakbyś szukała.
no, tylko wiesz, jaki jest problem?
No.
Anything broken?
Hmm.
Jaki?
Be good. Anything broken? Take good care of yourself.
Taki, że ym, ja mam jedzenia mało dla zwierząt. To jest nasz problem. A teraz mamy kolejne zwierzęta.
No.
Nie?
No i co, będziemy płacić i... A kupiła się już?
Nie, jeszcze nie, ale no kupię, bo one dadzą nam jajka. W sumie możemy tak, mamy dużo jajek, one będą kolejne jajka robić, więc możemy po prostu na razie...
Ale czekaj, zrobię może te drewniane miski, co?
Nie, bo ja potrzebuję dalej te mi do mikstur, te fiolki dalej.
Mhm.
Wiesz? Ej, czekaj, bo oni tu mają posadzone. Ja im zajebię po prostu te rzeczy, co tu mają i nie będę musiała szukać.
Deski.
Cykoria.
Ale też zaczęła, wzięła się za robotę i faktycznie robi te drewno, bo chyba.
Tak?
Bo tylko sześć, no z dwudziestu tylko sześć nie ma.
To very nice.
Ale dalej mamy, kurwa, mamy pięćset potrzeb, a zero opału. Mi się wydaje, że trzeba postawić drewutnię, tą drugą.
I jedni muszą zbierać po prostu kłody, a drudzy muszą przerabiać to na drewno opałowe i elo. Wiesz?
Tak.
Tak mi się wydaje, że to jest jedyne rozwiązanie tego problemu. Bo inaczej będzie chuj wielki. Nic nie zdziałamy. Wiesz?
No wiem.
Zbieram sobie te pierdołki. Akurat nam się na mikstury przydadzą. A nikt się nie spina, że im biorę z ogródka, także nic tylko brać.
Hmm.
Masakra, ile mi tego zajebałam już.
Hmm.
Chociaż wszystko w jednym miejscu, wiesz? Nie będę musiała chodzić i zbierać aż tyle. Zawsze to trochę mniej do zebrania.
No.
Albo przyjdę tu po prostu za parę dni, może znowu wyrośnie. <laughs> Proste. Dobra, jeszcze tu są, co też zbiorę. Co tutaj mamy? Mniszek lekarski. No oczywiście, że zbiorę. Jak dajecie, to wezmę. Przyda się. Sporo tego tutaj mają, serio.
No to dobrze. A ja stawiam drewutnię, wiesz?
Dobrze, a mogę kupić, tak? Te gęsiarnie w końcu. Tak ustaliliśmy i później po prostu sprzedamy jak coś e, te rzeczy, jajka.
Mhm.
Tak? Myślę, że to good pomysł.
No to sprzedajemy je.
Bo my nie robimy tej jajecznicy, bo nie mamy tylu misek i w ogóle, wiesz? Więc myślę, że po prostu to jest najmądrzejsze w tym momencie, żeby je sprzedać, bo niepotrzebna nam tyle jajek.
Wiem.
A my tam mamy chyba z pięćset jajek już. Więc pójdę do, no, więc pójdę do wiochy i je sprzedam.
Jezus, aż tyle? Chyba że, chyba że po co jajka, a nie lepiej jajecznicę?
No ale to te miski by były potrzebne znowu, a nie mamy tyle misek.
No to... No dobra, no to trzeba zrobić, bo jajecznicę op- opylimy za fajnie. Za- A tam jest ktoś w kuchni przydzielony cały czas, nie? A ona nie może nic robić, bo nie ma misek, no to po co ona tam jest?
Mhm. Bo mamy kuźnię drugi ten do zrobienia.
No widzę, ale na razie nie robimy tego, nie?
Nie, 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 na razie nie.
Ale co myślisz o tym? Bo po, bez sensu je sprzedać jajka, jak po- tamto sprzedamy za w chuj hajsu. A ona nie ma co robić teraz pewnie.
No. Może tak jest.
No bo jak ma do gotowania coś, a nie ma tego misek, no to co ugotuje? Nic.
Ale ona coś tam robiła wcześniej. Ale co to nie mam pojęcia.
Może mięso piekła.
No może, może.
Te kłody. Zaraz tylko kłody i kłody i kłody. Nudne to się staje.
<laughs> Ale drama. Kłody, kłody, kłody. No niestety, tak to jest.
No tak, no bo co
Tak to jest, laleczko. Jak tu sytuacja wygląda? O Boże, Boże.
może pracować? Tam to wiesz?
Co można?
Więcej osób po prostu może pracować, więc spoko. To, a w ogóle w- będziesz szła z wioski, zapytaj ludzi, czy chcą do nas przyjść.
To git. Okej. Dobra, to idę po gęsi.
Co? Bo my...
W takim razie je kupić.
Ale nie masz wrażenia, że potrzebujemy tych ludzi, na przykład do drewutni?
Halo? Przecięło cię.
Halo?
No.
Nie ma, że potrzebujemy ludzi? Dalej brakuje nam opołu, więc do drewutni by się przydali ludzie jacyś.
Mm. No dobra, to idę wziąć ich.
Tylko zobacz, czy są jacyś sensowni.
No dobra, najpierw biorę gęsi, tak. Biorę jedną gęś dużą, samca. Do gęsiarni. Przypisz wolne. I biorę samicę. Gęś. O nie!
I tylko dwa weź może.
Samica jest droższa. Muszę coś sprzedać, bo nie mam tyle pieniędzy. Wiesz? Więc idę sprzedać coś, jakiegoś gówna, co mam, jakiegoś tam, co zabrałam im. Z innej wiochy. Żeby mi dali za to jakiegoś pieniążka. Bonjour.
How do you do? Wants to see my wares?
How do you do?
We all make mistakes.
Co by ci tu sprzedać, stary? Coś drogo mam takiego, co cię interesuje? Oj, no dobra, może być.
Take care.
Nara, idę kupić to. O Boże, Boże. E, czekaj, muszę zobaczyć, bo nie wiem, czy mamy w końcu w tej gęsiarni samca, czy samicę. Gąsiora. To idę po gąskę.
Kurwa, dzik.
Znowu.
Tak.
Najgorzej. Dobra. Mamy samicę, gąskę. Ojejku, jejku.
Zabił mnie jebany kurwiarz.
Najgorzej.
Mnie to...
Co? Co?
Co?
No, bo przycięło i myślałam, że znowu, wiesz?
Aha, nie, złości mnie to.
O, niedobrze. Cisnę do, na chatę, wiesz, z tymi rzeczami, co mam.
Już się dzień kończy.
No wiem, cały czas się kończy dzień. Masakra, nie?
O.
Cały czas coś.
Ja w ogóle nie mam ten siły. Robię drewutnię drugą, ale jednocześnie chciałabym robić jeszcze pięćset innych rzeczy.
<laughs> No, ale niestety tak się nie da. Tu trzeba rozbudować, tu coś. Niestety. Do...
Ale możemy mieć budowniczych, ale co będą budować, jak nie ma drewna?
No właśnie, no właśnie. Otóż to. Trzeba przemyśleć. Tymczasem ja wyruszam do domu, a wy, kochani, zostawcie coś po sobie. Wpadajcie na naszego Discorda. I co? Do zobaczonka następnym razem. Buziaczki i pa! Pa!